Cześć, witam serdecznie, BumSzakalaka z tej strony. Dzisiaj Fisher Online, słuchajcie, kontynuujemy naszą przygodę na francuskich łowiskach, tutaj na francuskich stawach. Akurat włączyłem grę, to się dobrze składa, jest godzina pierwsza w nocy, więc słuchajcie, jak jest pierwsza w nocy, wybierzmy się na suma. Pokażę Wam taką miejscówkę, z której ja sumy łowię, które mi się tam gdzieś te sumy trafiają i zobaczymy może, czy coś złowimy teraz na bieżąco. Bierzmy tutaj sobie motoróweczkę, słuchajcie, latarka włączona, silnik odpalamy. Miejscówkę już tam Wam wspominałem przy okazji chyba łowiąc basy z tej plaży, pokazywałem to miejsce, ale teraz się tam udamy, zobaczymy, czy coś złowimy. Sum oczywiście, słuchajcie, suma, jeżeli byście szukali tak sobie osobiście, każde te takie ciemniejsze miejsce, które sugeruje Wam, że tu jest głębsza woda, można próbować. Na przynęty oczywiście, które tutaj są, które są tutaj jakby w rekordach, możecie próbować, przejrzeć sobie tutaj albinos, widzicie, wychodzi na pijawkę raka, sum pospolity wychodzi też na raka, żabę, turkucia, można na gumę próbować, więc tych przynęt jest naprawdę większa ilość. <coughs> Przepraszam bardzo. <laughs> No się zakręciło. Można próbować złowić. Ja już tutaj wcześniej sobie stojąc gdzieś jedną nockę któregoś razu, też już tam testowałem to moje miejsce, czy to moje miejsce w dalszym ciągu coś tutaj daje radę i powiem Wam, że udało mi się złowić, co zresztą tutaj widać też na rekordach tego albinosa. Złowiłem 11 kilo na pijawkę, także bardzo fajny wynik. I tego pospolitego suma największego 13 kilo na żabę, więc nie są to może jakieś takie największe ryby. Poczekajcie, bo teraz żebym ja się tutaj nie zagubił w nocy. Musimy szukać wystających takich pniaczków. I teraz pytanie, czy to jest ten tutaj? A chyba myślę, że tutaj jest kolejna taki gałąź. Ja się sugeruję tą gałęzią, sobie zawsze staję tutaj przy wystającym fragmencie. O, tutaj takie jest wystające drzewo. Słuchajcie, 184, 198 plus minus. Ja tutaj z tego miejsca łowię te sumy. Można się ustawić, wrzucimy kotwicę. Więc tutaj się jakby się udaje zawsze, żeby popróbować za tymi sumami. Nie mówię, że to jest jedyne miejsce, które możecie tutaj łowić sumy. Ja po prostu z niego korzystam. Słuchajcie, haczyk piątka. On ma wytrzymałość do 46 kg, także powinien sobie poradzić nawet ze sporym sumem. I myślę, że tutaj na tą wędkę rzucimy, słuchajcie, raka, bo to jest mocniejsza wędka, to jest ta wędka 40-kilogramowa.
którą żeśmy zbudowali właśnie tutaj, żeby mieć jeden mocny grunt. Słuchajcie, to jest tak, pod dwójką mamy ten słabszy nasz zestaw 18-kilogramowy, też haczyk zostawiam piątkę, ale tutaj zrobimy napijawkę, zobaczymy, może ten albinos nam się tutaj przytrafi. I to jakby są dwie wędki, które tutaj będą robić tą robotę sumową. <laughs> Mamy nadzieję oczywiście. A trzecią, słuchajcie, to jest ta nasza 17-kilogramowa wędka castingowa z wackiem. I myślę, że tutaj tym wackiem sobie możemy też porzucać i zobaczyć, czy coś tutaj w okolicy jesteśmy w stanie na tego wacka dodatkowo dołowić. Może właśnie też sum się trafić na wacka jak najbardziej. Więc tutaj sobie będziemy sprawdzać tutaj, że tak powiem, jak tu się sytuacja ma, jeśli chodzi o spinning. No jest prawie druga w nocy, jak tutaj doszliśmy na miejsce. No to nie wiem, czy tutaj na spinning akurat coś będzie brało, chociaż czasami się trafiały i te basy przecież, które też żeśmy łowili z innego miejsca, no ale tu jest wszystko ten obszar, zobaczcie, te dwie plaże. Cały czas jesteśmy w okolicach. Myślę, że można tutaj nawet w nocy coś tam też na spinning sobie trafić, tylko to trzeba porzucać trochę, obrzucać ten obszar, no bo tutaj łowiąc na dwie wędki tutaj z podpórek, no to tą trzecią wędkę mamy wolną. Można sobie trzymać oczywiście jakiś grunt w ręku, można też się spróbować pobawić jakimś spławikiem, no ale właśnie tak, można też w ten sposób jak ja w tym momencie na spinning próbować sobie czy na gumę, czy na jakiś inny paproszek dołowić coś fajnego. Mam nadzieję, że jakiś sum nam przywali, bo kurde, zaprowadziłem was, mówię, tutaj łowię sumy, no i <laughs> ja tutaj łowię sumy, no oczywiście nie wykluczam, że są miejsca na tej mapie może lepsze, może gdzie tych sumów występuje większa ilość. No jak jeśli chodzi sum i Francję, no to tutaj kojarzy mi się z tym miejscem i będziemy próbować z tego miejsca. Dzięki, żonko. Właśnie mi tutaj żonka podała bigosik. <laughs> Nie uda nam się złowić suma, to chociaż najem się bigosu. <laughs> Nie powiem, jest to teraz tu kuszące, żeby przestać łowić <laughs> i zacząć jeść. Zawsze będzie można napisać w tytule filmu, może ryb nie ma, ale bigos był bardzo dobry.
To do suma oczywiście noc to jest taki najlepszy okres na suma, chociaż na różnych mapach, między innymi nawet na tej, zdarzało mi się, że ten sum i nad ranem brał i wieczorem, ale i w ciągu dnia jakieś tam pojedyncze sztuki potrafiły się trafiać, więc to też nie jest tak, że jest tylko jedna pora na tego suma. Jeżeli macie ochotę, możecie spróbować nawet i złowić za dnia, szczególnie jeżeli na przykład zależy Wam, żeby złowić jedną sztukę do tego brązowego medalu i po prostu pójść robić coś innego, no to można wtedy próbować nawet za dnia. Też jakieś podroby rybne na mniejszego suma, bo też często na przykład łowiąc pijawki czy jakieś tam raki próbując złowić, no to trafiało nam się, trafiało mi się, że się łowiły właśnie sumy na jakieś tam małe haczyki z podrobami na przykład, nie? Proszę, <laughs> leszna wacka, czyli zobaczcie, mamy kolejny gatunek jakby odznaczony. Jeśli chodzi o właśnie raki, pijawki, muszle, mam jedno miejsce, testowałem już to miejsce, udało mi się złowić i muszle, i raka, i pijawkę. Tylko że no, brania są tam bardzo rzadkie, ja pokażę Wam to w osobnym filmie, tak żebyście mieli jakby wyobrażenie tego miejsca, jakby osobne, jeżeli będziecie szukali, no to ktoś sobie tam konkretnie to znajdzie. Zobaczcie, tutaj właśnie o tym mówię, mała główka dzikowa z wackiem i są 2 kg. Tutaj nam coś zaczęło brać na tego naszego raka, to też sprawdźmy, co tutaj nam się przytrafi. Proszę, sum albinos już widzimy. Także sumy albinosy jak najbardziej. 4 kg, nie za wielki. On też taki nie jest za piękny w tej grze. No ale to też nie ma, słuchajcie, tam nie przyglądamy się za długo. <laughs> Klikamy od razu do siaty. Można też rozważyć wypuszczenie, no bo dostaniecie wtedy, jako że to jest rzadka ryba, dostaniecie jakby drugie tyle expa za nią, ale też musicie sobie odpowiedzieć sami, czy to jest dla Was warto, czy rezygnujecie z tych pieniędzy na rzecz expa. Tutaj teraz wrzuciliśmy, słuchajcie, zmieniłem raka na turkucia, zobaczymy, czy ten turkuć zadziała. Można by też spróbować rosówkę jak najbardziej. No coś już, słuchajcie, jeśli chodzi o odznaczenie gatunków, no to już w tym momencie, jeżeli szukacie suma czy suma albinosa, byście mieli oznaczone do brązowego medalu. Wiadomo, można tutaj poświęcić więcej czasu, poszukać tych większych egzemplarzy. Tak jak cały czas podkreślam, zobaczcie, chyba kolejny sum na wacka, też malutki, no ale ja go tutaj będę później przerabiał na podroby rybne, także zabieram do siatki. Tak jak Wam cały czas mówiłem, nie twierdzę, że to tutaj te moje miejsce przy tych konarkach jest najlepsze na mapie, no ale to jest takie moje miejsce, które zawsze odwiedzam, zawsze mi przyniesie suma.
Czasami większego, czasami mniejszego, wiadomo, można też się bawić wielkościami haczyka. Może spróbować na przykład, jeżeli macie mocną wędkę, zastosować na przykład te wiązki podrobów czy filetów rybnych. O, tutaj na pijawkę, zobaczcie, coś chyba, coś trochę lepszego się zameldowało, ale też trzeba wziąć pod uwagę, że <laughs> no tu mamy słabszą wędkę, tu mamy 18 kg, więc tutaj ten sum wcale nie musi być jakiś taki super wielki, żeby zrobił zamieszanie w wodzie. Ja tutaj pozwolicie, że się przywitam na czacie, bo też żeby nie było, że jestem chamem i się nie witam. <laughs> Właśnie, jeżeli szukacie klubu Fisher Online, mamy cały czas jeszcze parę miejsc wolnych. Jeżeli jesteście graczami aktywnymi, ale też jeżeli na przykład lubicie sobie pograć od czasu do czasu i nie wiem, bywaliście wcześniej w klubach na przykład, w których były jakieś tam odgórne założenia, że tyle i tyle punktów trzeba wbić dla klubu, żeby tam klub się rozwijał, no to i was na przykład z tego tytułu usunięto, bo graliście mniej, no to też zapraszam, u nas jest jak czysty for fun. Wiadomo, jeżeli ktoś tam latami się nie będzie pojawiał, no to zwalniamy wtedy miejsce dla kogoś nowego, no ale nie ma jakichś tam limitów expa czy coś tam, czego trzeba nabić, więc jeżeli chcecie sobie tam być w klubie, czasem coś tam pogadać na czacie, a już tam mamy parę procent też zawsze dodatkowo więcej z expa czy kasy z ryb, no to zapraszam. Zobaczcie, na pijawkę chyba kolejny albinos. Ten będzie już większy niż ten poprzedni. Chociaż tak jak mówiłem, ta wędka też nie jest jakaś super mega mocna, więc to może nam jakby trochę psuć wyobrażenie wielkości tej ryby. No ale zaraz, zaraz się okaże, już jest bliziutko. Także przy konarku, słuchajcie, 183, 197, ale to jak wiadomo, jak stoicie, staniecie trochę po prawo czy po lewo, w tym obszarze myślę, że będzie wszystko ok. Zobaczcie, okaz suma albinosa 10 kg, 1500 expa, 700 jakbyśmy go wypuścili. Ja w tym momencie tutaj gram bez konta premium, więc to jest jakby czysty, czysty, czysty exp. Te 3% to właśnie wynika tutaj z naszego klubu. 10 kg do siaty. Na pijawkę, słuchajcie. Pijawki też tutaj właśnie można połowić. No tylko niestety po tym zmianie, w tym momencie, kiedy doszły te osiągnięcia i te jakby misje tutaj, gdzie właśnie musimy zdobyć tam ileś skorupiaków, małży, ogonów raka i pijawek i tak dalej, i tak dalej. Bardzo mocno te brania tych pijawek, muszli zostały ograniczone. Kiedyś to łowiło się tego naprawdę hurtowej ilości. Teraz niestety nie jest już tak łatwo. No ale pokażę Wam miejsce, gdzie ja tutaj na Francji, jeżeli szukam takich rzeczy, a tutaj już jak widzicie ryby na łowisko, ja już to mam odznaczone Ja już to mam odznaczone, no bo już te ryby tam, ryby czy tam te stworzonka <laughs> złowiłem, bo testowałem właśnie te moje miejsce, które kiedyś działało, w dalszym ciągu coś tam można trafić, także widzicie, rak już odznaczony, jest odhaczony, pijawka jest odhaczona, jeszcze gdzieś tu muszla była, muszla też jest odhaczona. Zostało nam tak naprawdę amur czarny, kleń, sumik kanałowy, amur biały i karp lustrzeń. I to są takie ryby, które będę gdzieś tam szukał. Jakie znajdę, wtedy Wam pokażę miejsca na nie. Mam też przygotowane miejsce na suma na przykład pospolitego, bo też go znalazłem w dużej ilości, ale to też nie będę już uprzedzał faktów. To wszystko zobaczycie w kolejnych odcinkach. Godzina 3:30, słuchajcie, parę sumów na koncie wpadło. Tym wackiem sobie coś tutaj próbujemy złowić. Jak widzieliście, też można trafić leszcza. Podejrzewam, że tutaj nastawiając się też na leszcze, można by spróbować, może na jedną wędkę coś by tam weszło, jeżeli byśmy zastosowali takie przynęty bardziej pod leszcza, może trochę przynęcili, bo też się trafiało. Ja często stałem tutaj na tej tutaj plaży, rzucając właśnie w tą stronę, to też się fajnie różnorodne rybki można było połowić. Więc kto wie, może tutaj też widzicie, nie tylko na wacka, ale na zwykłą gruntówkę, czy nawet na spławik, można na tego leszcza też spróbować zapolować. No ale dzisiaj to jest taka misja sum. Sum to był nasza jakby tutaj główna rybka, na którą się nastawialiśmy, a wszystko jakby dodatkowe, no to jest fajny bonus. Proszę bardzo, bas małogłębowy też się tutaj nam trafił. Już zaczyna się robić rano. Podejrzewam, że tego basa będzie coraz więcej. Im bliżej poranka, tym więcej tego basa będzie się nam trafiało na gumę. Więc stojąc nawet za tym sumem, zobaczcie, cały czas mamy jakieś zajęcie, cały czas coś się dzieje. Nie jest tak, że stoimy, czekamy. Zobaczcie, teraz już tych brań tutaj na wacka zrobiło się całkiem sporo. Praktycznie każdy rzut to już jest jakaś rybka i to też chyba będzie basik. Tak, tylko teraz chyba czarny, z tego co widzę. Okaz basa czarnego, zobaczcie, jeszcze fajnie tutaj poprawiliśmy ocenę miesięczną. Fajna ryba, dosyć całkiem w porządku exp, 500 expa. Jak na taki szybki, szybki hol. Tutaj też no, mamy tą wędkę 17 kg, więc taka rybka 2 kg, no to ona tam za wielkiego, że tak powiem, pola manewru z nami nie ma. Tutaj dosyć szybko ją jesteśmy w stanie wyholować. Z sumami, no widzicie, no coś tam gryzie, trzeba to swoje wystać. Oczywiście można by próbować Może je w jakiś sposób podnęcić, może jakaś zanęta z krwią, może z tymi podrobami rybnymi dodanymi do zanęty, może nawet do zwykłej gliny można by spróbować jakieś podroby dorzucić i już by to jakoś bardziej wabiło te sumy. Można popróbować z zanętami. Tutaj ja dzisiaj te dwie moje wędki są po prostu rzucone po prostu z ciężarkiem, bez żadnego nęcenia, ale no jak najbardziej można próbować. Bawcie się, testujcie. Te zanęty, te składniki na te zanęty też nie są jakieś mega drogie, więc warto próbować. A nuż fajnego coś wy odkryjecie, co wam się bardzo dobrze spisze i będziecie zadowoleni. Słuchajcie, jeszcze ten sumik kanałowy, ja go spróbuję gdzieś tam w nadchodzącej przyszłości <laughs> gdzieś go tam znaleźć, na której głębince, gdzie on tam występuje, bo też nie jest powiedziane, że tutaj koło tego drzewa byśmy go gdzieś nie trafili, ale wydaje mi się, że on jest chyba tutaj na tym drugim stawie, bardziej na tych mniejszych stawach. Ja go tam gdzieś poszukam którejś nocy. Słuchajcie, jak znajdę większą ilość tych sumików kanałowych, to też oczywiście film z tego tytułu zobaczycie, jak to tam funkcjonuje, gdzie można tej rybki szukać. Dzisiaj, jak mówiłem, tutaj sum, no ale też tym wackiem sobie tam wspomagamy. Za chwilę zrobi się rano, więc te brania na suma mogą jeszcze zwolnić, jeżeli macie sporo. A znowu tutaj łowiąc na spinning, to właśnie się te basy jeszcze bardziej uaktywnią. Bo już to ostatnim razem tak przerabiałem, było podobnie. Mi się wydaje, że też mogłoby być tak samo i dzisiaj. Ale że to nie jest taki długi mega filmik, bo te spoty jakby, te spoty tutaj na Francji staram się nagrywać w takich przystępnych filmikach, mniej więcej plus minus 15 minut. Więc słuchajcie, ja tutaj wyławiam tego suma, łowię dalej, a z wami się żegnam i życzę wam powodzenia w walce z sumem. Mam nadzieję, że złowicie fajne, duże gatunki i że fajnie się będziecie bawić podczas tego sumowania. Możecie zostawić też wiadomość oczywiście, jakie tam wam egzemplarze, jakie wam tam się okazy tych sumów trafiały. No i tyle, nie? Do następnego odcinka, słuchajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się, miłego dnia. Na razie, hej.